Witajcie, z tej strony Adison, a to jest już drugi odcinek z serii z Jurassic World Evolution 3, a konkretnie mówiąc póki co z kampanii. I co, kontynuujemy sobie naszą przygodę na wyspie Kauai. Mam nadzieję, że teraz będzie ogólnie przyjemniejszy feeling, jeśli chodzi o dźwięk. W ogóle podoba mi się bardzo, jak ten pojazd wygląda. Jest bardzo... Ojej, i wjechałem w drzewo. Oho, widzę, że kolizja dalej nie funkcjonuje. Właśnie, ja muszę przetestować jedną rzecz, bo tutaj mamy kolizję w ustawieniach. Kolizja mieszana. Wyłączona albo mieszana. Jak jest wyłączona, to co? Chwila, bo tam jest napisane. Nie, dezaktywacja tylko jest podpisane. Pojazd, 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 pojazd. Czyli co, teraz przez wszystko mogę przejeżdżać? No nie. Chwileczkę. Nie rozumiem tej kolizji, naprawdę nie rozumiem tej kolizji. Więc chyba zostawię tak, jak było na razie. Dobra. O, mamy idealną okazję. Gdzie jest ten mały? O. Okej.
What a photo! Oh, I'm printing out a copy of that one for my wallet. <laughs> Oh, they grow up so fast.
Switching roles.
Okay, we need to make sure that our guests have a good view of these little miracles too.
Okej.
Ah, yes, the three most important days in any life. The day you're born, the day you die, and the day the viewing gallery opens.
<laughs> To dobre, to dobre. To mi się podoba. Czyli co, kolejna galeria? Aha, zapewnij widoczność galerii widokowej dla młodego osobnika. No to postawimy sobie jakoś tutaj, myślę. Ścieżkę sobie postawimy. Mówię, ja się nie będę bawił w te ścieżki na kampanii, sobie to zostawię na sandboxy. Sobie zrobimy transmisję na żywo i tam się będę bawił. Ogólnie nagrałem ten materiał w środę.
Uh-oh. The juvenile is unwell. That's the trouble with having an undeveloped immune system, I guess.
Wypuszczę go pewnie jakoś na weekend właśnie.
Good Lord, it's Cabot Jr. We've barely had any time together.
To nie jest Cabot Junior, nie zgadzam się na to imię.
You've got to do something, Doc.
It doesn't seem serious to my eyes, but it does need investigating. We'll need a paleomedical facility to do so. You can choose a member of your team and ride alongside them, or give them a task to diagnose whatever is ailing that juvenile.
Imię wybierzemy sobie na trzeci odcinek, bo jeszcze mamy za mało opcji od was. Odcinek się średnio wybił.
Let's find out what's wrong as soon as possible.
Okej, tylko teraz potrzebuję pojazdu, nie? No właśnie, musimy zbudować placówkę paleomedyczną. Dobra. Oczywiście to, żebyśmy to zrobili ręcznie, zakładam. Jest bardzo fajny feeling jazdy, w sensie fajniejszy niż w dwójce przez wibracje. Ej, panie, prawie pod auto wpadłeś. Nagram tak za 40 minut, potem to jeszcze trochę powycinam i powinno być ok. Dobra. Skaner medyczny.
We've spotted the acid.
Skanujemy, skanujemy. Ok, powiem wam, że są lekkie problemy z płynnością czasami. Optymalizacja jeszcze nie jest idealna.
All right, well, we've done the scan. So, what's wrong with my prehistoric little ray of sunshine?
No, wjechałem w jakieś zarośla. Niektóre mają fizykę, niektóre nie. I to jest właśnie kolejny problem, że ja nigdy nie wiem, czy ja akurat wjadę w to drzewo, czy w nie nie wjadę. Bo część ma kolizję, część jej nie ma i tak troszeczkę muszę tutaj ruletkę robić. To jest hazard straszny. Loteria, bardziej można powiedzieć. Dobra. Podamy leki też młodemu. Młody mi oczywiście uciekł. Ło, jaki on jest szybki. A ja oczywiście jestem, że tak powiem... Aha, lek niezbadany. Dobrze, czyli musimy zbadać lek najpierw. Pokaż mi się tutaj Cabot Junior. Nie ciebie tego imienia. Rozpocznij badania.
Trip to a paleomedical facility.
Te dialogi są takie bardzo teraz, póki co są bardzo samouczkowe. Więc nie wiem, czy wam na nich jakoś specjalnie zależy. Mówię, ten odcinek będzie bardziej pocięty, bardziej dynamiczny. Więc będzie sporo cięć. Chcę, żeby ten odcinek był krótszy i trochę sobie poeksperymentujemy na początku serii, bo myślę, że będzie naprawdę sporo odcinków. Nie tylko z kampanii, ale z wyzwania, z sandboxu, z tego wszystkiego będziemy naprawdę sporo grać w Evolution trójkę na kanale. Oczywiście, jeżeli materiały będą osiągały jakikolwiek zadowalający poziom wyświetleń, bo wiadomo, jak nie będzie zainteresowania, to nie będzie po co tego nagrywać. Ale ja ich przydzielę... Aha, do każdego posterunku. Okej, ja też jestem, widzę, mądry bardzo. Czyli całe 3, dobra, myślałem, że 2. 4! O! Okej, zrobiłem.
Wait a second. You're kidding. Is that Bob? Oh, how I have missed that man.
Jaki Bob?
We worked together for years, Finch.
A.
My name is George, but Lambert's fine.
Ten gościu.
Dr. Dua told me about Din and about the juveniles. She suggested the security sector should advise.
<clears throat> A perfect time for you to join us, Mr. Lambert. It seems that the situation at our Montana site has changed. The velociraptors are moving closer.
Oh, the carnivores have noticed the human buffet that we've Graciously set up for them.
Okej, czyli mamy raptory. Będzie ciekawie.
What a surprise.
Yes, well, we need to return there immediately and handle the situation.
I Malcolm jak zwykle miał rację. Zero zaskoczenia. A więc wracamy sobie do Montany. W okolicy Snakewater. Właśnie, o co chodzi Badlands? Czemu nie przetłumaczy tego jakiegoś pustkowia, cokolwiek, nie wiem, pustynia? Naprawdę, czy polscy tłumacze byli aż tak leniwi, żeby tego nie przetłumaczyć? Oj, tak, to mi się podoba.
Everyone? The velociraptors.
Ej!
What are they doing?
To fajne, to mi się podoba.
The inevitable? Their biological imperative? You know, their hunting.
Co jest? Haha!
High alert, people. Finch, it's time to prove that Din cares about security.
Okej, schron ratunkowy, szybko budujemy, nie ma czasu.
Right, the guests and me need somewhere to hide. Build an emergency shelter. A fine-looking hidey hole there.
Szybko, do schronu wszyscy.
And now open up the shelter to put out the alert. Raptors can be a tricky target on the best of days, so I suggest letting the pros do their thing.
Dobra, trzeba je złapać szybko. Gdzie?
Give the capture team the task to tranquilize those dinosaurs and put a stop to the rampage.
Chwila. O, mamy zespół przechwytujący, dobra. Lecimy. Jeden, drugi, trzeci. Gdzie jest czwarty? Czwarty, dobra. Okej. Okej, po prostu te grzmoty, o których mówiłem, takie trzęsienie ziemi, coś takie, to, te huki to są... To jest muzyka, ja nawet nie wiem, czy wy je w ogóle słyszycie. Bo generalnie PlayStation wiem, że wycisza muzykę. A przynajmniej wycisza muzykę licencjonowaną. Nie wiem dlaczego. I nie wiem, dlaczego mi automatycznie oddala od tego... Halo, czy mój DualSense się zepsuł? Mam nadzieję, że nie. Nie, no nie, wszystko normalnie działa. Okej, teraz tak, trzeba je przetransportować. Do wybiegów tylko nie mamy. Jest jeszcze ostatni raptor. No i super.
Right. Those dinosaurs won't be waking up anytime soon, but we better have an enclosure ready for when they do.
No to tutaj mamy niedokończone.
We do have a half-built enclosure on site that'll probably do the job, if you can, you know, finish it up.
No właśnie.
<laughs>
Of course I can finish it up. Dobra. To zasilanie oczywiście potrzebne.
We should power those fences with a generator.
Czemu nie postawimy po prostu elektrowni?
If an animal tries to escape, it could hurt itself or even your guests.
Ale czemu stawiamy na generatory? To są wyczerpalne źródła energii, to trzeba odnawiać.
A light shock, however, will act as a gentle deterrent.
W sensie trzeba jakby tam dokupywać baterie, nie wiem, nie znam się na elektryce.
Yeah, listen, you can call me paranoid or, more accurately, justifiably nervous, but I'm telling you, those generators tend to run out of juice at the very worst of Times.
W każdym razie to są koszty. Nie lepiej postawić elektrownię jako stałe źródło zasilania?
Don't we all? <laughs> But no, I don't want dinosaurs getting out either. Worth making sure that the generators are in range of a maintenance post so our maintenance team can keep an eye on them. Hmm?
It's strange, isn't it? Alan and Ellie had a dig site near here in this scenic patch of Montana's Badlands. You know, they were digging for fossilized dinosaurs, and now you're containing living, breathing, thinking dinosaurs a mere stone's throw away. Wow, it's really, it's poetic in a vague sort of sense, and deeply terrifying in a more specific sort of sense.
No i to był dialog, który mogę wam tu zostawić, bo to jest całkiem fajne nawiązanie do pierwszego Jurassic Parku. Tak jak mówiłem, to jest lokacja, która w filmach się pojawiła. Tylko teraz tak. Pamiętam, że na cutscence widzieliśmy miejsce z filmu autentyczne, tylko chyba go tu nie mamy nawet. Chyba nigdzie go tutaj nie ma. Albo nie możemy go zwyczajnie jeszcze zobaczyć. Nie wiem dlaczego. Nawet nie mogę mapy otworzyć, co mnie też denerwuje, bo często używam mapy orientacyjnie. Dodaj bramę, aby zespół... Okej, dobra, wiem, co mam robić. Swoją drogą, tak czekając, aż mi tutaj zdobędą się te wszystkie potrzebne skamieliny, to odkryłem, że mam tutaj opcję zmiany kamery. Mam standardową, mam swobodny widok i mam rozmieszczenie, czego trochę nie ogarniam, bo to jest praktycznie ta sama kamera. I teraz mam problem. Od czego są te dwa guziki pod L2 i R2? Totalnie nie wiem, jakie jest do tego zastosowanie. Staram się to odkryć i nie potrafię, więc jeżeli ktoś wie, to chętnie przyjmę wyjaśnienie w komentarzu. Dobrze, a więc już zaraz będziemy mieli nasze korytozaury i powinno nam zaliczyć się to zadanie. W ogóle dopiero zauważymy, że mamy te trzy paski reputacji, tak jak w pierwszej odsłonie, co jest dosyć ciekawe, bo lubiłem ten system. Znowu postawiłem ten dziwny bunkier. I mamy tutaj, proszę bardzo, korytozaury i mówiąc konkretniej, są to samce.
A comfortable site draws in more guests, and I'm very much a people person. I'm especially a people with spending money person.
Okej, budujemy sobie z Parku Jurajskiego, bo to jest jednak lokacja właśnie z Parku Jurajskiego.
<laughs>
Akurat jeśli chodzi o schron, to pójdę w Jurassic World bardziej.
No, dostępność schronów już jest wystarczająca. Jeszcze mały hotel. I tutaj też chyba pójdę w Park Jurajski. Tak. Zdecydowanie.
Ladies and gentlemen, for your comfort.
Looking good so far. FYI, we've got number crunchers behind the scenes collecting info on the site's appeal, how guests are feeling, and my favorite bit, our amenity sales.
O nie. Tylko nie to. O Boże, za dużo ikonek, za dużo rzeczy. Ja się już pogubiłem w tym, co właśnie widzę.
Take a look.
Modyfikatory atrakcyjności? To chyba pokazuje mi ogólnie, jaki poziom ratingu wnosi każdy z gatunków. Ale co tu robi tyranozaur? My nie mamy tyranozaura.
Ooh, those amenity sales could be a lot less red. <laughs> How sites like this one make money is pretty straightforward.
Gdzie to jest? Cabot, nie gadaj do mnie, bo ja już i tak się gubię.
See, if we have incredible animals on
O, odblokowaliśmy nowy obszar.
While this particular site is owned by Mr. Finch, I thought it best to still define some specific targets to work towards.
Okej, co my tu mamy? Cele dotyczące oceny parku, całkowite umiejętności naukowców, dochód na minutę, liczba zwierząt 50, liczba gości 1000. To już są wysokie, to są już duże wymagania. Witajcie po dosyć dużym skoku czasowym, powiedzmy. Postanowiłem, że wytnę sporo z materiału i przede wszystkim mój głos był dosyć przymulony, więc pozwólcie, że wprowadzę was trochę, co się zmieniło. Przede wszystkim mamy tutaj parę nowych budynków, jak mały hotel, mamy tutaj różne sklepy, jak właśnie udogodnienia oraz przede wszystkim mamy dużo więcej korytozaurów, których tutaj chcieli, żebym je sklonował, więc są teraz. Swoją drogą to chyba są dwa samce. Nie, okej. Bo już miałem taką <laughs> sytuację i to było troszeczkę podejrzane, bym to nazwał. Ściszyłem też troszkę rzeczy w menu, więc powinno być lepiej niż przez poprzednią część odcinka. To jest ogólnie dzień drugi, kiedy nagrywam, więc tak naprawdę macie dwa odcinki w jednym. I odblokowaliśmy właśnie nowy obszar tutaj, którym się zajmiemy. Mamy zrealizować kontrakt, by zwiększyć reputację u sektorów branżowych. Tu chodzi o rozrywkę, czyli musimy osiągnąć ocenę parku na poziomie 2,5 gwiazdki. Teraz jak to zrobimy? To jest bardzo ważne pytanie. Mamy tutaj diplodoki. I one są troszeczkę samotne, przynajmniej taką mam tutaj, takie mam wrażenie. Przede wszystkim oni są trochę więcej wody, więc ja im tę wodę dam.
Już powinno być lepiej. Mokradła też chcecie, dobrze. Dam wam mokradła. Tutaj. A jeszcze pokrycie do tego macie. Dobra, powinno być zadowolone. Aha, teraz brakuje wam owoców. Rozumiem, że nie mogę ich wynagrodzić wystarczająco. Gdzie są, to są owoce. Wysoko, wysoko miało być, no. Czy wam już wszystko odpowiada? Te mokradła dalej mi nie odpowiadają. Gdzie tu są mokradła? Tu są mokradła. A takie same mokradła? O, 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 o. Ale teraz brakuje im owoców. Chwila, mieliśmy równowagę. O, super. No i dobrze. Tutaj widzę, że zespół konserwacyjny. Co oni robią? Aha, oni odwiedzają ten posterunek z jakiegoś powodu. I zaraz zostaniecie zniszczeni przez Diplodoka. Gratulacje, jesteście bardzo inteligentni. Właśnie, chciałem sprawdzić, jakie mamy skórki, jeśli chodzi o zespół konserwacji. Zespół konserwacji postawiłem gdzieś tutaj. Tutaj konkretniej. Ja sobie odebrałem skórkę, która była... Gdzie ona jest? Kamuflaż, ten właśnie. Mamy Vegas, mamy Vegas Red, mamy Vegas Yellow, ciekawe. Mamy oczywiście Seed, czyli właśnie tą sieć integracji dinozaurów. Mamy Jurassic World, mamy Park Jurajski, o dziwo. No i Badlands. No to w sumie jak jesteśmy na Badlands, to użyjmy Badlands. Dla mnie ma to więcej sensu. Chwila, moment. Czy w przypadku pojazdów też mamy Badlands, czy nie mamy Badlands? Nie mamy Badlands, no to będzie Seed. Okej, teraz jak zwiększymy sobie to do poziomu 2 gwiazdek? Ja się zastanowię, zaraz was wrócę. Zajmiemy się dosyć skomplikowanym kontraktem, mianowicie mamy zwiększyć łączną populację młodych gatunków i wydaje mi się, czy nie zrobić tego w przypadku velociraptorów. Tylko pytanie, jak tu jest z płcią? Mamy same samice i to mi się nie podoba. Czy mamy tutaj galerię, czy galerię, Boże, wylęgarnię. Czy my mamy DNA Velociraptora? Aha, nie mamy, czyli nie możemy zrobić Velociraptorów. W takim razie ja bym się w sumie zajął Lokiceratopsami. Nie widzę problemu, tylko potrzebujemy zapewne więcej samców. Rozpocznij zadanie. Ja dobrze rozumiem, że najpierw wybieramy, chyba najpierw wybieramy gatunek i dopiero potem płeć. Więc tak sobie zrobimy. Mamy też korytozaury i w sumie to je jeszcze możemy też połączyć, więc tak właśnie sobie zrobimy. Swoją drogą zwiększyłem troszeczkę głośność mikrofonu i mam nadzieję, że dzięki temu będzie mnie słychać troszeczkę lepiej niż przez resztę materiału. Te pierwsze dwa odcinki będą eksperymentalne i na trzecim już powinno być wszystko w porządku. Wyrobimy sobie sposób prowadzenia tego wszystkiego. O, dobra. Super. Teraz utwórzmy plan. Rozpocznijmy program.
Efekt za minutę. To w takim razie za minutę do was wracam. Dobrze, nie będzie zaskoczeniem, jeśli powiem, że jeszcze nie do końca ogarniam, jak generalnie działa to całe rozmnażanie dinozaurów. Jaka jest to mechanika, więc teraz wybrałem rodziców, nie? I teraz co będziemy mieli? Okej. Mamy porażkę i to mnie tak naprawdę nie dziwi, biorąc pod uwagę, co robiliśmy. Więc... Aha, próbujemy jeszcze raz. Czy co, tak do skutku? Nie, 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 nie. Nie, nie. Przerywałem plan. Przerywałem program jeszcze. A. O. 70% genomu jest wymagane. To tego nie wiedziałem. W takim razie myślę, że inkubacja jest nam zbędna. Za to mamy inny problem. Jak zdobyć więcej procent genomu? W sumie już wiem. Mianowicie zapomniałem, że mamy mapę ekspedycji. Czy my tutaj czy mamy Lokiceratopsy? Majazaura. Wyczerpane. Edmontozaur. Nie mamy Lokiceratopsów? A to ci pech. Dobra, a czy mamy Velociraptory? Mamy Galimimy, Lystrozaury, Kompsognaty. Nie za bardzo mamy jakiekolwiek, że tak powiem, możliwości. Być może musimy po prostu poczekać na odpowiedniejszy moment, więc ja niedługo do was wrócę, jak będziemy już mogli w końcu to zrobić. A to ci heca. Czyli... Okej. Czyli jak dobrze rozumiem, to nie mamy tylko programu tego naszego, tylko też to przebiega w naturalny sposób. Bez naszej ingerencji. To jest, mówiąc po prostu wprost, no, fantastyczne. To, że tak powiem, no mnie to troszeczkę zatkało. I skoro nam tutaj udało się, mamy 4 jaja, które opuszczą gniazdo za 4 minuty. W takim razie, kto jest ojcem? To jest bardzo podejrzane. Słuchajcie, bo ja nie przewidziałem jednej takiej rzeczy, mianowicie nie mamy nagle prądu pod ogrodzeniem raptorów. Kto by się spodziewał? Ciekawe, kto mówił, żeby zamontować normalną elektrownię. To na pewno nie byłem ja, prawda? Aha, jeszcze mamy śmierć polityka. Świetny początek w ogóle kampanii. No naprawdę świetnie nam idzie. Ta organizacja ma świetlaną przyszłość przed sobą, nie? Co my tu mamy? Przyjmijmy ofertę, że możemy nie powiedzieć...
Jego rywale są, że... Aha, chcą nam... O, nie, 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 nie mieszamy się w politykę w tej grze. No, chwila, gdzie działa, ale wymaga Dlaczego tak? Chwila, moment. Pauza gry, pauza gry. Ja muszę ogarnąć, co tu się dzieje. Nie, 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 nie instalowałem bezpośrednie, tylko zadania. Schron, przede wszystkim schron. Gdzie jest schron? Schron ratunkowy. Trzeba natychmiast ewakuować wszystkich, którzy tutaj są na miejscu. I oczywiście uśpić nam tutaj uciekinierów. W ogóle przypiszę tutaj najlepiej ten helikopter. Ale dlaczego nie ma prądu? Dlaczego to wymaga konserwacji? To mnie zastanawia. Aha, no bo nie ma paliwa. Oczywiście. Czyli mamy dokładny problem, który wytknąłem tej grze, a raczej fabule kampanii, jakieś dosłownie parę minut temu. Więc, że tak powiem, miałem rację. W takim razie musimy wyłapać te raptory i potem skupić się na tutaj oczywiście młodych dinozaurach, które będą za 3 minuty. Nikogo nie zjecie, prawda? Okej, dobra. Widzę, że już zdążyły kogoś zjeść. Uwielbiam tą grę. Uwielbiam tą grę. Jeszcze nagranie z ostatniej ucieczki szybko się rozprzestrzenia i może powoli zaszkodzić parkowi. Czyli jednak Malcolm miał rację. To wszystko prowadzi do chaosu.
Nie cierpię mieć zawsze rację.
Wpłaćmy pokaźną sumę na fundację. No nie chcę tracić tak dużej popularności. Że tak powiem, będziemy bankrutami niedługo. Tak jak w pierwszym odcinku myślałem, że faktycznie zmieniono formę transportu, tak potem zdałem sobie sprawę, że to jest idiotyczne. W praktyce ciężko to zrobić i dalej transportują dinozaury w sposób taki, że można by je udusić. No właśnie. Słuchajcie, mamy walkę dinozaurów. Trzeba to zobaczyć. Nie ma opcji, że przegapię takie coś. Najwidoczniej jest to walka o dominację. Jeden z nich jest alfą. Jedna z nich, przepraszam. O, czyli rozumiem, że taki z niego alfa, że skapitulował. No jest to dosyć powszechny. O, i nawet mam nowe osiągnięcie. Raptory mają nową alfę. Co jest oczywiście nawiązaniem do kultowego już dla niektórych, myślę, że tekstu z Jurassic World, gdzie Indominus przejął kontrolę nad Raptor Składem. I w tym momencie właśnie filmu Owen powiedział, że Raptory mają nową alfę, którą oczywiście była Indominus Rex. I mamy młode dinozaury w końcu. Korytozaury, których jeszcze w sumie nie widziałem w takiej formie. I mamy aż 3, nie 4 korytozaury.
Ocena parku z jakiegoś powodu jest nawet niższa niż wcześniej. Ale tym zajmę się już tak naprawdę poza kamerą, więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek był troszeczkę ciekawszy niż poprzedni. Mówił do was Adison, do usłyszenia w kolejnym materiale za kilka dni i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.